Za to odbiera nam się możliwość życia w wolnym, demokratycznym kraju. I na to nie ma naszej zgody. Obronimy. Obronimy demokrację.
Obronimy demokrację! Obronimy demokrację! Obronimy demokrację!
Dlatego to my, obywatele, musimy bronić tej konstytucji, która została uchwalona 19 lat temu.
Obronimy
Konstytucję! Obronimy Konstytucję!
Obronimy Konstytucję! Obronimy Konstytucję!
Domagamy się od władz przestrzegania jej zapisów. Posłuchajmy może teraz.
W trosce o byt i przyszłość naszej ojczyzny. Odzyskawszy w 1989 roku możliwość suwerennego i demokratycznego stanowienia o jej losie, my, naród polski, my, naród polski, wszyscy obywatele Rzeczypospolitej, zarówno wierzący w Boga, będącego źródłem prawdy, sprawiedliwości, dobra i piękna, jak i nie podzielający tej wiary, a te uniwersalne wartości wywodzące z innych źródeł, równi w prawach i w powinnościach wobec dobra wspólnego Polski. Wdzięczni naszym przodkom za ich pracę, za walkę o niepodległość.